Wszystkie zwierzęta świata zostały wezwane na zgromadzenie, ale nie martw się, będzie dobrze.
Mam dla was straszne nowiny. Idzie potop!
A! Tato, wszyscy się na nas gapią.
Ale bardzo miły brodacz o imieniu Noe buduje wielką arkę. Statek, który ocali wszystkie zwierzęta przed nadciągającym potopem.
Wszystkie zwierzęta proszone są do punktu odpraw.
O ile są na liście.
To jakiś skandal. Kto robił tę listę?
Zapewne jakaś trąba.
To nie było śmieszne.
Kino Świat przedstawia
Potop! Czekajcie! Nie odpływajcie bez nas!
komedię, na której odpłyniecie.
Nasze dzieci są w niebezpieczeństwie, a my jesteśmy w ciupie!
Tej wiosny.
Chodź ze mną!
Spływaj!
Sam się prosiłeś!
Cała naprzód, kapitanie!
Co teraz? Poczekamy, aż żarcie spadnie nam z nieba?
I gdzie ten wasz tłusty kolo?
O, tu jest.
Dwójka bohaterów z przypadku
Chcesz grać nieczysto? Poznaj mistrza zadymy.
wspólnie odkryje,
Właśnie tam muszą być. Znajdźmy nasze dzieci.
że przygoda najlepiej smakuje w drużynie.
Żadnych zdjęć.
Skok mistrza!
Ups, Arka odpłynęła.
Noe ma kilka zasad. Pierwsza z nich: szlaban dla mięsożerców na konsumpcję roślinożerców.
Czy ten szlaban startuje teraz, czy gdy wejdziemy na pokład arki?
Szlaban startuje teraz.
Widzisz, mówiłem ci.
Gdy potop nadchodzi, król lew dowodzi.
Masz własną arkę.
Widzisz? A ty myślałaś, że taki ze mnie gapa. Ups.
Ups, Arka odpłynęła w kinach.